Hejo, z tej strony Beatka. Tutaj jestem żoną Romana. Wcześniej mnie nie było tutaj na filmie, bo byłam za granicą na miesiąc czasu. No i po prostu nie pokazywałem się tutaj na YouTubie. A dzisiaj jest czas, więc nagram sobie coś, bo Roman pojechał do miasta tam załatwić sprawy urzędowe. No i wysłał mnie tam na pole, znaczy się na łąkę właściwie, bo tam mam obkosić tam pół hektara łąki, bo wziął dzierżawę na rok. No i mam mu pomóc, nie? Bo tutaj właśnie jest ładnie posprzątałem. O, tu zrobiłem porządek, pozmywałem naczynia. No i teraz pójdziemy na gospodarstwo. Chodźcie tutaj za mną. O, tutaj sobie przejdziemy. Ja sobie założę tylko buty. Pyk. Buty są założone. O, tu Roman zapomniał w pośpiechu zamknąć drzwi. Tu za gałgan jeden. No i tu widzicie, uszykował mi sprzęt. Tutaj traktora mi czerwonego uszykował. I tutaj, rozumiecie, kosiarkę. A muszę go trochę umyć, bo kurde, no przeszkadza mi. Takim brudnym traktorem mam jechać, bym się wstydził, nie? No, wezmę sobie tą bombkę, trochę go myję. Gdzie takim brudnym traktorem? No kurde, wstydziłby się. To mogę umyć trochę. O, teraz lepiej wygląda. Proszę, kosiarkę też trochę umyję, bo jest brudna. O. O, się tak, no tam pasków się nie myje chyba. Nie wiem, nie znam się na tym. Co widzowie myślicie, paski się myje też gąbką? No nie znam się. No, teraz ten traktor wyszło, teraz wygląda. Już tam był wstyd. Jak Roman taki może jeździć, co ludzie będą gadać o nas, że takim brudnym traktorem jeździmy. No się nie wstydzi. Wiesz, teraz to wygląda, to klasa jest. No, znaczy to się odpalało ten traktor. Ej, widzowie, pomóżcie mi, bo ja nie wiem. Ej, jak to się traktor odpala? Ej. Tu jest jakiś kluczyk? A to się go wdusza, czy co? Czy się przekręca? Ej, nie idzie go przekręcić. Aha. O, chyba odpalił. Ej, a tu gdzie się to podnosi? Aha, chyba tutaj coś tu się podnosi. A, podniosło się. No drzwi zamknę, tu mi pokazuję, tu się zamyka drzwi. A biegi chyba tu są przy kierownicy chyba. A nie, no to nie to. O, to, o, nie, to też nie to. No co by mam jechać? Dlaczego nie chcę jechać? O, teraz idzie. O, szybko idzie. O, o nie. O. Ej, no kurde, nie chcę ruszyć. O, jedzie.
Co myślę, że zabawa jaka. Nalewiamy sobie tutaj tą łąkę, pokazuję mu tą łąkę, żeby żaden wziął. Tam daleko jego łąki, tam są, ta łąka jest. Tam się kawałek chyba jedzie, tam obok tego statku pokazywał. Ta łąka na drzewo żaden i tam gościu do niego przyszedł i mówi, że na razie w tym roku będzie uprawia, chłopaki weźmie, a łąkę ma mu obkosić, nie? No to wziął, bo mówi tam za flaszkę, to jak najbardziej spoko, nie? No, tutaj rozłożę koszarkę, to tak się tą koszarkę rozkładało. Aha, chyba tak. No widzicie, wałek też bym uszykował, ale na dobry chłop z niego. Ja powiem, narzekam na niego, ale no kurczę blade, no traktor mi szykował elegancko. Tylko mogło umyć, nie? No, teraz to się tak ładnie prezentuje. Zrobię mu zdjęcie na YouTube'a, to jakoś wyglądało. O, teraz możemy jechać, kosić. Tylko zamknę drzwi, żeby ten kamień nie wleciał do środka. No nie wiem, jak to się teraz kosi tą łąkę. Pierwszy raz koszę, widzowie. Wiecie, jak to się kosi tą łąkę? Wiem, że tu wałek się komuś włącza tu na dole. Chyba tu. Ale teraz nie wiem, jak to się kosi. Co, od środka? Nie, tak się chyba kosiło? Chyba tak, nie? A, tak jakaś koszyna jakoś będzie, nie? No a co? To się będzie trzymał. O, tu jest to ładnie kosi. O kurde, to żem tutaj walnęła. To kustuk jest? O, się kurde, ośka się zrobiła. Oj, Roman mnie tutaj za tego, zabije mnie za to. Ej, widzowie, nie widzieliście tego jakby co, nie? O Boże, co żem tu zrobiła. No kurde, to jakoś wycofać trzeba. Czekajcie. Tutaj chyba do tu. O, tego ten. O matko boska, co ja tu narobiła? Ja pierdzielę, teraz rotacyjna trzeba podjęta. Widzowie, no. Ja jestem nierozgarnięty jestem strasznie. To nie mogę pojechać. O Boże.
Co teraz? Ja nie mogę wyjechać. Traktor mi tu stanął. I co ja teraz zrobię? Ja pierdzielę. To nic, chyba zakończymy ten odcinek, bo tak nie udało się skosić tej łąki całej. No Roman chyba mnie nie zabije zaraz. Będę musiał do niego zadzwonić. No także do zobaczenia, widzowie. Hejo!